But I see possibility.
It's always if, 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 right? If my mom had balls, she would be my dad, so.
Nie mogłem przegapić takiej okazji. F1 dostaje swój własny film, do tego reżyser, który budzi nadzieję, że nie będzie to pusta wydmuszka, IMAX, Brad Pitt, no przecież to się nie może nie udać. Być może już się domyśliliście, że jestem fanem Maxa Verstappena i mam jego ołtarz w swoim domu. Ale spokojnie, nie będę was w tym filmie przekonywał o tym, że Max Verstappen jest najlepszym kierowcą w historii Formuły 1, chociaż jest, ale chcę dzisiaj pomówić o filmie o dziwacznie roboczym tytule F1 Film, który czy w ogóle ma sens, czy wyszedł dobrze, czy to w ogóle jest spoko opcja, żeby wybrać się do kina. Zapraszam.
Why are you here, Sonny?
Krótko nakreślając, o co chodzi w tej fabule, to mamy Sonny'ego Hayesa, granego przez Brada Pitta, który ściga się w wielu seriach w Stanach, wygrywając tu i ówdzie. Generalnie klasyczna historia wielkiego talentu, który nie wypalił, bo jak był młody, to dostał strzałą w kolano, czy jakoś tak. Jego ziomek, z którym ścigał się te 30 lat temu, a aktualnie właściciel najgorszego zespołu w całej stawce, pyta, czy chce coś z Avonu, oferując mu fotel w jego wyścigowej taczce. Generalnie pali mu się pod stopami i musi znaleźć kierowcę na szybko w połowie trwającego sezonu, więc odzywa się do Hayesa. No tylko po co? Javier Bardem wierzy, że Sonny odmieni losy jego zespołu i uratuje jego samego od wyrzucenia przez zarząd z roli właściciela. Warto powiedzieć to głośno. Brad Pitt jako kierowca w wieku prawie 60 lat to pomysł, który od samego początku balansuje na granicy wiarygodności. Na szczęście scenariusz sprytnie omija ten problem, przedstawiając Hayesa jako dalej aktywnego kierowcę o niegdyś gigantycznym talencie. Fizycznie daje radę, a emocjonalnie dobrze oddaje rolę weterana z bagażem. Chociaż w realiach F1 taki powrót byłby kompletnie nierealny, to w filmie kupujemy go dzięki jego charyzmie. Pitt gra tutaj typowego Pitta. Jest arogancki, hipnotyzujący i bardzo, bardzo uzdolniony. To jest rola, którą widzieliście już wiele, wiele razy, ale czy to źle? Nie, zupełnie nie. Brad Pitt jest super i kropka.
Today, to be honest, I feel like a kid.
No i tutaj chciałbym rozgraniczyć pewną kwestię, na ile ten film jest realny, a na ile to po prostu dobry film i już na tym etapie pojawia się moim zdaniem poważny zgrzyt w realizmie tej historii. Staram się patrzeć na ten film z perspektywy normalnego, piątkowego widza. To jest taki żart, bo jakbym powiedział niedzielnego widza, to by oznaczało, że ta osoba prawdopodobnie coś wie o F1, no bo wiecie, wyścigi są w niedzielę, więc dlatego powiedziałem piątkowy, no bo w piątek nie ma wyścigów. Pozwoliłem sobie tutaj na taki branżowy żart, żebyście poczuli, że ja naprawdę wiem, o co chodzi w Formule 1.
I staram się nie rzucać tekstami wyolbrzymiającymi problemy, które realnie nie mają żadnego wpływu na odbiór filmu. Tutaj przykład takiej błahostki to to, że niektórzy kierowcy w trakcie sezonu zmieniają barwy, co w rzeczywistości nie ma zbyt często miejsca. Chociażby Fernando Alonso w filmie widoczny jest czasami jako kierowca Alpine, a czasami jako kierowca Astona Martina. Jest to związane z tym, że cała produkcja trwała, jak dobrze pamiętam, ze 2 lata, więc naturalnie obserwowała transfery międzyzespołowe. Tak więc takie pierdółki sobie pominiemy, to nie ma żadnego znaczenia, ale są rzeczy niewiarygodne jak sama podstawa fabularna, która narzuca na Sonny'ego Hayesa odpowiedzialność zdobycia minimum jednego zwycięstwa do końca trwającego sezonu. Zostało 10 wyścigów, a Apex GP, bo tak nazywa się ten fikcyjny zespół, wokół którego kręci się cała historia, posiada najgorszy bolid w gridzie. Od 2,5 roku nie zdobyli nawet jednego punktu. W obecnej F1 punkty zdobywa się od miejsca 10 w górę, a tutaj w stawce jeżdżą 22 bolidy. Tak więc nasze Apex GP musi dokonać niemożliwego, bo znikąd potrzebne jest zwycięstwo. Nie tłumacząc wam całego kontekstu tego sportu, bo trwałoby to zwyczajnie za długo, ja rozgadałem się zbyt bardzo, streszczę wam, że ten plan ma po prostu zero szans powodzenia. Albo dobra, trochę wam przybliżę. Jeżeli macie taki badziewny bolid, to nawet jakbyście wsadzili do niego Maxa Verstappena albo Franza Hermana, to i tak nie macie szans na zwycięstwo, bo środek ciężkości odpowiedzialny za potencjał wynikowy jest zdecydowanie po stronie bolidu, a nie kierowcy. No ale mniejsza, to amerykański film z amerykańskim mentalem, że mocą przyjaźni i nieprzepracowanymi traumami jesteśmy w stanie osiągnąć wszystko. Taki rys fabularny moim zdaniem jest absolutnie wystarczający, by określić, z jakim filmem się mierzymy. Możecie sobie dopisać resztę z głowy i najpewniej traficie z 90% celnością, co się wydarzy dalej, ale spokojnie, to jest całkiem niezła fabuła. Zdecydowanie lepsza niż ta w Gran Turismo. Fajnie się ogląda te płaskie, bo płaskie, ale jednak nieźle zagrane postacie. Nawet jak pojawia się wątek romantyczny, który pewnie jest dla dziewczyn, które przyszły ze swoimi chłopakami na ten film, nie wiem. W każdym razie na kilka miesięcy przed premierą słyszałem różne opinie o F1, że to film tragiczny, potem, że świetny, ale jedno było zgodne. Wątek romantyczny podobno jest zbędny, za długi, denerwujący i w ogóle...
Brother,
We need to build our car for combat.
What's that?
Jeżeli do Was też dotarły takie słuchy, to uspokajam, jest bardzo spoko. Nie miałem wrażenia, że to jakoś super wciśnięte na siłę. Wiadomo, jakby tego nie było, to ten film by nic nie stracił, ale nie trwa to na tyle długo, by uważać, że marnuje czas i jest bezsensowne. Ogólnie chemia między niektórymi aktorami jest bardzo przyjemna. Super się oglądało Javiera i Brada w interakcjach między sobą. Naprawdę uwierzyłem, że to są ziomy, nie tylko na ekranie, ale także poza nim.
To miła odmiana, patrząc na to, że filmy wyścigowe to przeważnie kartonowe fabuły mające udawać film. Tutaj jest nieźle. Nie czekacie od wyścigu do wyścigu, nudząc się, jak bohaterowie gadają i próbują wzbudzić w was emocje, które powinny was obchodzić. Ale jak już jesteśmy przy emocjach, to najwięcej ich dostarczają samochody. To jest totalnie najmocniejsza część tego filmu. Te nagrania wyścigów robią niesamowite wrażenie.
IMAX is a really special format.
Jest tego dużo. Jest to świetnie zrealizowane. Dynamika, dźwięki, napięcie, montaż tych sekwencji to czyste złoto. Kamera nigdy nie gubi się w chaosie toru, a cięcia są dynamiczne, ale czytelne. Czuć, że za tym stoi ktoś, kto rozumie rytm wyścigu, nie tylko pod względem prędkości, ale też dramaturgii takiej torowej.
They're saying Sonny Hayes isn't a has-been.
Warto też wspomnieć o muzyce. Słychać, że to Hans Zimmer, ale nie będzie to chyba soundtrack, do którego będę wracał. Muzyka robi dokładnie to, co powinna. Wspiera tempo, podbija napięcie w kluczowych momentach, nie próbując przy tym udawać, że jest bohaterem numer 3. To tło, które działa, dobrze skrojone pod sceny wyścigowe i nie męczy, gdy bohaterowie gadają o strategii. A no właśnie, bohaterowie też gadają, poza tym, że się ścigają, to co ważne, te sceny między wyścigami nie nużą, tempo filmu jest bardzo dobrze rozplanowane, nie miałem wrażenia, że siedzę 2,5 godziny. Sceny dialogowe mają sens i nie są tylko przerywnikiem, a montaż płynnie przechodzi między emocjami na torze a wydarzeniami poza nim. Najlepszym dowodem na to jest to, że po prostu miotało mną po fotelu, tak jak mam w zwyczaju, kiedy oglądam zwykłe wyścigi F1, ekscytując się po prostu sportowym widowiskiem. I były momenty, w których zapominałem, że to jest po prostu film, a nie kolejne Grand Prix, które oglądam z lepszymi ujęciami. Tego można było się spodziewać po Kosińskim, patrząc jak wyglądał Top Gun Maverick. Nie spodziewałem się niczego innego. Ten aspekt dowozi. Jest zrobiony po prostu dobrze. Nawet bardzo dobrze. Tutaj też bardzo ciekawe to jest, jak zrealizowano niektóre sceny. Na potrzeby filmu skonstruowano samochody na bazie bolidów Formuły 2, które upodobniono wizualnie do tych z serii wyżej i takie bolidy jeździły wraz z prawdziwymi samochodami F1 podczas prawdziwych wyścigów. Jest to co najmniej interesujące, natomiast widać też, że jest bardzo dużo ujęć zrealizowanych w pełni cyfrowo. Dla mnie praktycznie cały ostatni wyścig to komputerowa robota, bardzo udana, ale jednak nie nagrana kamerami. Innym ciekawym zabiegiem jest chociażby to, jak nakładano na prawdziwe nagrania z wyścigów tylko graficzną warstwę bolidów Apex GP, tak by dowolnie dobrać sobie pasujące ujęcie z Grand Prix i potem dopisać do niego własny przebieg wydarzeń.
To, czego mi brakowało w tym filmie, to stosunkowo mało F1. Co to znaczy? Mam tutaj na myśli integrację z formułą, którą wszyscy oglądamy, którą wszyscy znamy. Brakuje tu też tej całej niewidzialnej warstwy, która czyni Formułę 1 tak fascynującą. Polityki zespołowej, napięcia między teamami, walki inżynierów na milisekundy. Nie ma briefingu w padoku, nie ma strategii pit stopów, nie ma nerwowych rozmów przez radio, które budują dramaturgię prawdziwego Grand Prix. To znaczy, to wszystko jest, ale tylko ze strony zespołu, który obserwujemy cały czas. Film upraszcza Formułę 1 do emocji na torze, co działa filmowo, ale gubi to, co czyni ten sport tak piekielnie interesującym dla kibiców. Jasne, to nie jest dokument, ale chciałbym zobaczyć więcej tych momentów, w których widz mógłby poczuć, że F1 to więcej niż tylko jazda. To system naczyń połączonych, inżynierowie, analitycy, PR-owcy, polityka FIA, a tego w filmie właściwie po prostu nie ma. Fabuła rzuca światło tutaj praktycznie tylko na Apex GP. Ma się wrażenie, że to wszystko, co widzimy, dzieje się w próżni. Wiem, że bardzo ciężko jest zintegrować się z prawdziwym sportem, gdzie nikt nie ma raczej czasu na to, by kręcić film, kiedy realnie ma swoje obowiązki związane z zespołem, ale to po prostu trochę smutne. To jest trochę tak, jakbyście odpalili 15 lat temu FIFA i chcieli zagrać jakimś klubem z Ekstraklasy, a tam jest Polska Liga i zamiast Lecha Poznań macie L Poznań, albo zamiast Górnika Zabrze jest G Zabrze. No niby wszystko jest na swoim miejscu, ale nie ma tego elementu, który po prostu kojarzycie. Tak tutaj się czułem, no niby wszystko jest dookoła, niby widać kierowców, których lubisz, ale nie do końca wierzysz, że oni tam tak naprawdę są. Dokładnie tak, jakby ktoś nagrał dokument o tym, jak Remi Gaillard wygrał w Puchar Francji w piłce nożnej z Lorient w 2002 roku. Dla osób, które mogą nie kojarzyć, to Remi Gaillard to taki protoplasta pranksterów, który kiedyś wybiegł na murawę podczas finału Pucharu Francji i udawał, że jest ze zwycięskiej drużyny. W każdym razie, czy dało się to zrobić lepiej? Pewnie tak, ale i tak wielki szacun za nagrywanie takiego filmu w trakcie trwania prawdziwego sezonu rajdów Formuły pierwszej. Efekt jest naprawdę niezły, tylko ja się czepiam z perspektywy kibica. Jak na 2,5 godziny to bardzo zgrabnie poprowadzony film. Nie dłuży się, dostarcza emocji tam, gdzie ich trzeba, fabularnie i aktorsko nie odstrasza. Potrafi oddać emocje z oglądania prawdziwych wyścigów. Tylko pytanie brzmi, czy to jest faktycznie to, czego Liberty Media potrzebuje, czyli właściciel F1, bo nie możemy ukrywać, że ten film jest po prostu elementem długotrwałej i ogromnej kampanii marketingowej, która ma za zadanie ściągnąć jak najwięcej nowych kibiców do tego sportu. Dlaczego poddaję to pod wątpliwość? Film o F1 pokazuje ten sport w przekłamany sposób. Dzieją się tam rzeczy, które nie mają miejsca w rzeczywistości i nikt nie powinien się ich spodziewać. Jestem pewien, że będą ludzie, którzy po obejrzeniu tego dzieła wykreują sobie oczekiwania wobec tej serii wyścigowej, które zwyczajnie nie zostaną wypełnione.
Nie ma takich kierowców jak Sonny Hayes. Jego niesubordynacja i agresja na torze byłaby ukarana po prostu zawieszeniem, masywnymi karami dla zespołu również. W najprostszy sposób zwyczajnie wyleciałby błyskawicznie z tego zespołu, do którego wskoczył równie szybko. Tylko pytanie brzmi, dla kogo to jest film? I paradoksalnie powiem wam, że dla wszystkich. Każdy znajdzie tam coś dla siebie. I to jest jak najbardziej super. Pomimo mojego narzekania, to bawiłem się naprawdę przednio. Fani F1 wyciągną z tego dużo zabawy, zawsze jest fajnie zobaczyć bolidy na wielkim ekranie. Ci nieobeznani z tym sportem będą bawić się być może najlepiej, bo ten film jest zwyczajnie bardzo dobrze zrealizowany. To świetny blockbuster, który ma wszystko, by się go dobrze oglądało, z sensowną fabułą, która logicznie pokazuje, do czego dążymy, daje nam zwroty fabularne, które odpowiednio dobrze podbijają emocje. Nie mogę się przyczepić do tego, jak ten film jest poprowadzony, bo to jest naprawdę wysoka półka filmów rozrywkowych. No i na koniec, jak on wypada w porównaniu do innych przedstawicieli gatunków filmów wyścigowych. Dla przykładu taki Rush ma dużo więcej głębi charakteru, ale realizacyjnie widać, że to zupełnie niższy budżet. Rush wypada mniej widowiskowo zwyczajnie, ogromu i potęgi znajdziecie więcej w najnowszej produkcji, natomiast zestawiając go z Le Mans 66, to w ogóle nie ma sensu. Le Mans to wzorzec tego kina. Robi wszystko lepiej, emocje na torze, jak i poza nim fabuła, charakter. No, F1 zwyczajnie nie dorasta mu do pięt. To nie jest film, który zmieni wasze życie albo zostanie z wami na dłużej. To da wam całkiem niezłe widowisko i warto go obejrzeć chociażby tylko po to, żeby potem ponarzekać, że prawdziwa F1 tak nie wygląda. Jakby możecie się ze mną nie zgadzać, jak najbardziej widzimy się w komentarzach, a za uwagę jak zwykle wam gratuluję.